Przysiędze żołnierzy jedenastej Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Znajdujemy się w miejscu, gdzie historia odcisnęła swe wiekopomne piętno. Prawie siedemset lat temu w widłach Czarnego i Białego Dunajca lokowano na prawie magdeburskim miasto, które dziś gości nas na swym pięknym rynku. Cieszę się, że jest z nami ojciec chrzestny naszego sztandaru, pan Jan Księżyc. Tudzież przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej na czele z panem Jackiem Ingardenem. Witam serdecznie sekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki pana Andrzeja Gut-Mostowego. Pragnę powitać senatora Rzeczpospolitej Polskiej pana Jana Hamerskiego. Prag- serdecznie naszego przyjaciela brygady, tak to mogę powiedzieć, bo zawsze jest z nami, wicewojewodę małopolskiego pana Mateusza Małodzińskiego. Witam również przedstawiciela dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej pana pułkownika Tadeusza Binko. Pragnę również powitać wielebnych księży i kapelanów na czele z proboszczem parafii świętej Katarzyny księdzem Zbigniewem Płachtą. Przedstawicieli jednostek i instytucji mundurowych z całej Małopolski. Dziękuję, że zawsze jesteście z nami. Natomiast najbardziej tutaj muszę przywitać gospodarzy, dzięki którym ta uroczystość, ta przysięga wojskowa może tutaj się dzisiaj odbyć w Nowym Targu. Więc witam szczególnie gorąco pana burmistrza Nowego Targu, Grzegorza Watychę i wicestarostę nowotarskiego, pana Bogusława Waksmundzkiego. Dziękuję panowie, jesteśmy bardzo wam wdzięczni za takie przyjęcie tutaj w Nowym Targu. Oraz wszystkich samorządowców, zarówno tu z Nowego Targu, jak i z innych zaprzyjaźnionych z brygadą miejscowości. Dziękuję, że jesteście. Nie zapominamy również o rodzinach naszych żołnierzy, którzy tak licznie zgromadzili się. Dziękujemy rodzinom, że pozwoliły tym oto tutaj dzielnym, dzielnej setce naszych nowych żołnierzy stanąć na tym placu. Dziękuję Państwu, że przyjechaliście na tą uroczystą przysięgę. Żołnierze, przysięga wojskowa jest jednym z najważniejszych i najbardziej podniosłych wydarzeń w życiu każdego żołnierza. Momentem, który na zawsze pozostaje w naszej pamięci.
Przysięga złożona tutaj na Podhalu jest taką w dwójnasób. Kraina u podnóża Tatr ma szczęście do ważkich wydarzeń w dziejach narodu. Oprócz mieszkańców regionu przed niemiecką nawałą, opór, przepraszam, mieszkańców na regionu przed niemiecką nawałą, potem ich sprzeciw wo- wobec zakusów sowieckich, by zdławić ich wiarę i polskość, przeszły do historii. Te dzieje zobowiązują. Zobowiązują nas do pamięci i wysiłków, by sprostać wielkości zaklętej w każdym wyniosłym wierchu i smreku Tatr. Pod każdym pazdurem wieńczącym dach kryty drewnianym gontem. Górali nazywają ludźmi zadziornymi, ale i honornymi. Nic w tym dziwnego, bo w krainie, gdzie trzeba wysoko zadrzeć wzrok, by dojrzeć horyzont, serce i dusza same wznoszą się ku niebu. Żołnierze, pamiętajcie zawsze o tym dniu. Przysięga, którą złożycie za chwilę, choćbyście zapomnieli jej słowa, przybędzie do was w każdym podmuchem halnego wiatru. Dziękując za dotychczasowe wasze zaangażowanie i wysiłek, życzę wielu sukcesów oraz żołnierskiego szczęścia w dalszej służbie. Niech służba wojskowa zapisze się w waszych życiorysach najlepszymi wspomnieniami i wzbogaci was o nowe, cenne doświadczenia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, za chwilę żołnierze jedenastej Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej imienia generała Brygady Leopolda Okulickiego złożą uroczystą przysięgę wojskową.
Brygada, baczność!